Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza otrzymujemy fragment, w którym to Pan Jezus zapowiada, że ta piękna świątynia, która przez tyle wieków była budowana, porównywana do jednej z najpiękniejszych świątyń, którą postawił kiedyś Salomon, będzie zburzona, że z tej świątyni nie zostanie kamień na kamieniu. I dalej Pan Jezus mówi, że będą różnego rodzaju kataklizmy, wojny, prześladowania, cierpienia, negatywne doświadczenia ludzkie. Ale Pan Jezus mówi, abyśmy się nie zniechęcali, nie zastanawiali się nad tym, czy bliski jest koniec świata. Bo właśnie ci, którzy słuchali tych słów, tak się zastanawiali. Pan Jezus mówił, że będą ci, którzy będą głosić, że koniec świata jest bliski. Różnego rodzaju przepowiednie, które o tym będą mówić. Ale Pan Jezus mówi do nas, nie słuchajcie ich. Nie, e, za, nie dajcie sobie namieszać w głowach. Bo nawet samo Pismo Święte nie mówi, kiedy będzie koniec świata. Ale co Pan Jezus mówi do nas dzisiaj w Ewangelii? Abyśmy byli, abyśmy byli przygotowani na spotkanie z Jezusem. Abyśmy byli przygotowani na spotkanie z sędzią sprawiedliwym, którym jest Bóg miłosierny. Bo Bóg kocha człowieka, ale również sprawiedliwie będzie sądził. I kochani, właśnie do tego zachęca nas dzisiaj Ewangelia. Zbliżamy się już mały, wielkimi krokami do końca roku liturgicznego. Ale właśnie dzisiaj Słowo Boże mówi do nas, stawia nam pytanie, czy jestem przygotowany na spotkanie z Bogiem? Czy jestem przygotowany na to, aby kiedy przyjdzie po mnie siostra śmierć, aby rzeczywiście spotkać się z Chrystusem i być w Jego Królestwie? Kochani, dzisiaj Ewangelia również zachęca nas do tego, abyśmy byli przygotowani i czuwali, abyśmy nie dali się zwieść różnym podstępom złego, podstępom przyjaciół, znajomych, którzy mówią, że koniec jest bliski. Dla nas koniec nie musi być smutkiem, ale powinien być radością ze spotkania z żywym, prawdziwym, jedynym Bogiem. Dlatego życzmy sobie, a Boże błogosławieństwo niech nam w tym dopomaga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.